Oczyszczacz powietrza Setti Plus AP600W filtruje powietrze, jonizuje i usuwa znajdujące się w nim szkodliwe drobnoustroje. Jest również wyposażony w praktyczny wskaźnik i może być sterowany z każdego miejsca za pomocą aplikacji na smartfona. Dzięki funkcji sterylizacji promieniami UV oczyszczacz niszczy drobnoustroje, które są niebezpieczne dla zdrowia człowieka. Usuwa wirusy, bakterie i grzyby z powietrza, dzięki czemu poprawia jego jakość i zmniejsza ryzyko chorób. Oczyszczacz wyposażony jest w trzystopniowy filtr, który pozwala na przechwycenie do 99,99% zanieczyszczeń stałych, mających średnicę powyżej 0,3 mikrona. Na początku filtr wstępny zatrzymuje większe zanieczyszczenia, np. sierść zwierząt lub kurz. Następnie filtr HEPA usuwa alergeny, pyłki roślin czy zarodniki grzybów oraz zmniejsza ryzyko rozprzestrzeniania się wirusów i bakterii. Na koniec powietrze przepływa przez filtr węglowy, który zatrzymuje szkodliwe lotne związki organiczne i neutralizuje nieprzyjemne zapachy. Zaawansowana filtracja powoduje, że powietrze staje się czystsze i bezpieczniejsze dla zdrowia. Oczyszczacz dba również o jakość powietrza przez jego jonizację. Wbudowany jonizator wytwarza ujemne jony, które usuwają nadmiar jonów dodatnich. Dodatnie jony przyciągają alergeny, bakterie i wirusy, dlatego poprzez ich neutralizację można zmniejszyć ryzyko alergii i infekcji. Dzięki wysokiej wydajności pracy wynoszącej aż do 400 m3 na godzinę, oczyszczacz błyskawicznie radzi sobie ze zanieczyszczeniami powietrza. Wystarczy jedynie 7,5 minuty, aby mógł on w pełni oczyścić powietrze w pomieszczeniu o powierzchni 20 m2. Maksymalna zalecana powierzchnia pomieszczenia w przypadku tego oczyszczacza to 50 m2. Oczyszczacz jest również wyposażony w laserowy czujnik pyłów PM2,5, który stale monitoruje jakość powietrza. Na podstawie pomiarów automatycznie dopasowuje swoją prędkość pracy, by jak najszybciej usunąć zanieczyszczenia. Oczyszczacz powietrza Setti Plus AP600W szybko i skutecznie usuwa smog, alergeny, drobnoustroje, nieprzyjemne zapachy i inne zanieczyszczenia, dzięki czemu możesz zadbać o bezpieczeństwo swoje i swoich najbliższych.